Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Baliński. W tym programie będę mówił o tym, że Polska stała się frajerem na arenie międzynarodowej, broniąc swoich interesów i występując w stosunkach dyplomatycznych z innymi krajami. Proszę o oglądanie tego programu, proszę o subskrybowanie oraz lajkowanie. Kilka tygodni temu cały świat obchodził siedemdziesiątą piątą rocznicę wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau. Przy tej okazji Polska po raz kolejny została brutalnie zaatakowana. Putin obwinił Polskę o wybuch drugiej wojny światowej. O polskim ambasadorze powiedział bydlak i antysemita, a poparł go w tym naczelny rabin Rosji, gazety izraelskie, gazety wyborcze oraz Izraelski Instytut Yad Vashem. Reagował premier Mateusz Jakub Morawiecki. Mówiono o tym, że jego słowa, słowa jego reakcji były bardzo zdecydowane. A jak te słowa wyglądały? Sprzeciwiamy się negowaniu i zniekształcaniu historii Holokaustu. Jesteśmy zdeterminowani odpowiadać na próby wykorzystania pamięci o ofiarach obozu do celów politycznych. Chcemy wsłuchać się w ciszę, która powstała, pozostawiło po sobie sześć milionów ofiar. Krótko mówiąc, kilka poprawnych politycznie frazesów i banałów politycznego eunucha. Premier nie powiedział, kto zniekształca, kto neguje, kto wykorzystuje do celów politycznych. Nie powiedział, że, że Holokaust to nie tylko ofiary żydowskie, że dotyczył także Polaków, że obozy wybudowali Niemcy dla Polaków i że pierwszymi więźniami i ofiarami tych obozów byli Polacy. I przede wszystkim nie powiedział, że w Yad Vashem toczono jad żmii. Nie powiedział, że we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Polacy wybrali samotną walkę i ponieśli z tego tytułu y, y, okropne konsekwencje. Że w Polsce nie było Quislinga, że byli zdrajcy, ale byli to komuniści żydowskiego pochodzenia. Premier Morawiecki nie powiedział, że na polskich kresach w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku szalał sowiecki terror, gwałty, morderstwa, wywózki.
Nie powiedział, że Putin, mówiąc o wyzwoleniu, ocaleniu Polski przez Armię Czerwoną, bezczelnie kłamał, bo Stalin nie tyle wyzwolił Polskę, co na Polskę napadł, a w dodatku zainstalował w Polsce marionetkowy rząd żydokomunistycznych pachołków. Krótko mówiąc, reakcja czy wystąpienie premiera Morawieckiego można ocenić jako kurtuazję dyplomatyczną, czy po prostu jako zwykłe tchórzostwo. Mówią inni politycy polscy, mówili, że Putin to, że Putin tamto, ale nie mówili, kto jerozolimski sabat zorganizował, kto sypnął rubelkami i kto oddał trybunę w Yad Vashem dla antypolskich tyrad. Młócili słomę, biadolili o wszystkim, ale nie o tym, że owszem, miała w tym sabacie swój interes Rosja Putina, miały interes Niemcy, mieli i inni, ale bez wątpienia główny i zasadniczy interes zawarty jest w słowach rabina Izraela Singera. Ponad trzy miliony Żydów zginęło w Polsce i Polacy nie będą spadkobiercami polskich Żydów. My nigdy na to nie pozwolimy. Będziemy im to powtarzać, dopóki Polska ponownie nie pokryje się lodem. Jeśli Polska nie zaspokoi żydowskich żądań, będzie publicznie atakowana i upokarzana na forum międzynarodowym. A propos tych słów, a propos wystąpienia rabina Singera. W marcu dwa tysiące siódmego roku autora tych jednych z najbardziej antypolskich słów przyjął na oficjalnej audiencji premier Jarosław Kaczyński. Nie mówią, że ci, którzy Polskę spotwarzają, to jak jeden mąż Żydokomuna, że po formalnym odzyskaniu niepodległości Polski, niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Polacy wielokrotnie padli ofiarą agresji ze strony Żydokomuny, że w Magdalence na skutek zawartego wcześniej pod auspicjami Dawida Rockefellera paktu Jaruzelski-Geremek władzę faktycznie przejęli ci, którzy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku całowali czołgi sowieckie wkraczające do Lwowa. Że tak jak po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Stalin przekazał władzę w Polsce Bermanowi i Mincowi, manewr ten powtórzył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku generał Jaruzelski, przekazując władzę Michnikowi i Geremkowi.
Nie mówią, że w sposób obrzydliwy udowodnił to prominentny delegat Kominternu na odcinku polskim Marian Turski, dziennikarz z Polityki. Dopuszczony do głosu ostrzegał, jeśli nie będziecie się Polacy przymilać do Gersdorf, to prędzej czy później doprowadzicie do drugiego Auschwitz, a nawet czegoś jeszcze gorszego. A propos, Marian Turski, jako przewodniczący Stowarzyszenia Żydowski Instytut Historyczny, razem z, Jaros- z Lechem Kaczyńskim podpisywali akt erekcyjny budowy Muzeum Polin, które w międzyczasie stało się siedzibą, można powiedzieć, Komitetem Centralnym Polskiej Żydokomuny, które ma dziś monopol na stosunki polsko-żydowskie i pilotuje stosunki z Instytutem Yad Vashem. Mówią o, o, a nawet można powiedzieć bredzą. Prezydent Duda mówi o Rzeczpospolitej Przyjaciół. Kaczyński mówi o wojnie polsko-polskiej. A chodzi przecież o wojnę Polaków z nasłaną przez Stalina żydokomunistyczną hołotą, z którą zamiast ją zwalczać, nasi rządzący się układają. Przy czym niebywała agresja i buta owej Żydokomuny, czy potomków owej żywo, żywo, Żydokomuny bierze się stąd, że Jarosław Kaczyński kilkakrotnie zapewniał, żadnego odwetu i rozliczeń nie będzie. Gazeta Polska, czy w Gazecie Polskiej czytamy: nacjonaliści, główny towar eksportowy Putina. W Gazecie Wyborczej jest obwieszczenie: skrajna prawica to rusofobii i agentura Putina. A jedne i drugie, jedni, jedne i drugie oskarżenia są kierowane do tych, którzy zapytują, jakie wspólne interesy mamy z Izraelczykami stawiającymi u siebie pomniki Armii Czerwonej. I zapytują, dlaczego kraj, z którym nie mamy ani wspólnych interesów, ani wspólnych wrogów, jest naszym strategicznym partnerem. I wreszcie zapytują, dlaczego udostępniono Wawel na obrady Knesetu. Już wkrótce, w przyszłym miesiącu, a konkretnie ósmego marca, kolejne obchody rocznicy tak zwanego marca sześćdziesiątego ósmego roku. To jest żydokomunistycznej rewolty i przy tej okazji będziemy mieli kolejne przeprosiny i kolejne kłamliwe bajdurzenia prezydenta Andrzeja Dudy na ten temat.
Rocznica marca sześćdziesiąt osiem każdego roku jest fetowana w kraju i na świecie i zawsze, zawsze z dużym ogłosem i zawsze przy tej okazji wysuwane są pod, pod, wysuwane są pod adresem Polaków oskarżenia, że, Pol-, że z Polski ich wypędzono. Gdy dywizje N K W D, e, e, dowodzone bardzo często przez pułkowników i generałów Żyd-, e, e, żydowskich, e, najechały na, e, e, polskie kresy, gdy, e, upychano dwa miliony Polaków w bydlęcych wagonach i wypędzano ich do łagrów, e, na Syberii i na stepach Kazachstanu, to jeden milion żyjących na kresach, e, e, polskich Żydów, jeśli nie, nie brał w tym udziału, to się temu przyglądał. Wypędzonym, e, w cudzysłowie, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku sprawnie przywrócono obywatelstwo polskie w międzyczasie. Najwięcej marcowym kombatantom obywatel przywrócił Lech Kaczyński, bo piętnaście tysięcy trzysta. W dwa tysiące siódmym roku Lech Kaczyński osobiście i ostentacyjnie wręczył akt przywrócenia obywatelstwa synom Oskara Szyi Karlinera, który był przed sześćdziesiątym ósmym rokiem, czyli przed tym, gdy wyemigrował do Izraela, był szefem zarządu Najwyższego Sądu Admi-, Wojskowego, z którego udziałem ferowano większość wyroków śmierci wobec polskich oficerów i polskich żołnierzy. Na cmentarzu żydowskim w tych dniach dokonywana jest renowacja grobu szefa zbrodniczego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, pułkownika Różańskiego vel Goldberga, który zamordował osobiście tysiące polskich patriotów. Przy czym grób ten jest, renowacja tego grobu jest dokonywana za sto milionów złotych, które przyznał cmentarzowi żydowskiemu na Okopowej wicepremier, minister kultury Piotr Gliński, czyli innymi słowy, renowacja grobu mordercy jest dokonywana za pieniądze rodzin ofiar pomordowanych, pomordowanych przez Goldberga. Dlaczego e, zbrodniarze tacy jak Goldberg nie ponieśli kary? Zaś w Rosji i w Izraelu, w ich, w ich nowej ojczyźnie, są otaczani nimbem bohaterów. A nawet otrzymują polskie renty. Tak, otrzymują polskie renty, dlatego że w czerwcu dwa tysiące czternastego roku Polski Sejm głosami wszystkich ugrupowań politycznych, w tym także Prawa i Sprawiedliwości, przyznał pięćdziesięciu tysiącom Izraelczyków polskie renty za, jak to mówi ustawa, yy, yy, ponieważ byli ofiarami nazistowskich lub sowieckich represji. Zatem yy, możemy pójść dalej. W myśl yy, utworzonej yy, w styczniu tego roku w Yad Vashem nowej narracji historycznej, Auschwitz był polskim obozem. Auschwitz wyzwalała Armia Czerwona dowodzona przez generałów żydowskiego pochodzenia, czyli krótko mówiąc, polskie renty należą się, należy także wypłacać tym generałom. Pierwszego, żeby tego było mało, to dodajmy jeszcze, że pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku weszła w życie, w życie tak zwana ustawa des, desubekizacyjna czy deubekizacyjna. Na jej mocy emerytury i renty funkcjonariuszy aparatu bezpieczeństwa zostały radykalnie obniżone, ale ustawa ta nie objęła pobierających renty i emerytury żyjących w Izraelu, którzy w większości wywodzą się z aparatu Służby Bezpieczeństwa. Rokrocznie władze polskie fetują rocznicę tajnej operacji wywiadów służb specjalnych Polski i Izraela o kryptonimie Most. To jest przerzucenia do Izraela przez warszawskie lotnisko Okęcie kilkuset tysięcy Żydów sowieckich z Warszawy, poprzez Warszawę do Tel Awiwu, przy cichym przyzwoleniu ówczesnych władz Polski. A podczas fetowania tego wydarzenia nie mówią, ilu wśród organizatorów organizowanego przez Moshe Kantora w Jerozolimie antypolskiego sabatu znalazło się, było Izraelczyków, którzy znaleźli się w Izraelu dzięki operacji Most. Izraelski noblista, nieżyjący już Amos Oz, kiedyś przyznał w wywiadzie dla jednego z tygodników polskich, że jego kraj stał się schronieniem dla co najmniej dwudziestu tysięcy byłych oficerów K G B. Dlaczego, e, kolejna refleksja, dlaczego e, nasi politycy nie demaskują i nie Strategii uzgodnionej przez Putina z Netanyahu. Na jednej, która to strategia na jednej szali położyła kłamstwo oświęcimskie i kłamstwo katyńskie i nakazuje ścigać tych, którzy uwłaczają czci Armii Czerwonej. Dlaczego nie mówią, że relacje Rosja-Izrael to nie tylko kordialne stosunki między przywódcami obu krajów, ale zyskowne, jawne i tajne interesy? Można się nawet pokusić, pokusić o określenie, że jest to nieformalny sojusz polityczno-militarny. Dlaczego nie mówią, że półtora miliona sowieckich Żydów, w tym kilkadziesiąt tysięcy pracujących w resortach siłowych i w dyplomacji Izraela, to element rosyjskiej gry wobec Polski? Że, że Żydzi sowieccy sowietyzowali Kneset, a jeden z jego członków wygłosił następującą tyradę. Skoro w komunizmie, w komunizm zaangażowało się wielu Żydów, to zrównując komunizm z nazistami, negują Holokaust. Ci, którzy to robią, to negują Holokaust. Dlaczego nie mówią, że doskonałe relacje Izraela i Rosji są zagrożeniem dla bezpieczeństwa Polski? Że w sporze z polską narracją historyczną Izrael stał się sojusznikiem Rosji, a Rosja stała się sojusznikiem Izraela? Tymczasem nasz genialny strateg, czyli prezes PiS, udaje, że tego nie widzi, lansuje fikcję, jak on to sam mówi, strategicznie istotnych, cywilizacyjnie bliskich i znakomitych relacji z Izraelem. W Białymstoku potępił falę antysemityzmu koncentrującego się na atakach na państwo Izrael. W innym miejscu stwierdził, że Izrael jest przyczółkiem naszej kultury w tamtym świecie. A więc częścią tej kultury ma być wznoszenie pomników Armii Czerwonej. Kto w tym, w tej medialnej batalii związanej z Forum Jerozolimskim zwyciężył, a kto przegrał? Otóż w mojej ocenie wygrała Żydokomuna, a do, do klęski przyczynili się rządzący Polską. Czyli Polska została upokorzona na własne życzenie. Dlaczego? Dlatego, że zawsze ustępuje przed antypolską ferajną.
Że nie wykorzystuje kapitalnego historycznego atutu w obronie dobrego imienia Polski, a mianowicie mówienie o zbrodniach Żydokomuny na Polakach. Co w takiej sytuacji robić? Stawiać niewygodne pytania. Dlaczego rządzący jasno, stanowczo i dobitnie nie przeciwstawiają się propagandowym atakom? Dlaczego buńczuczni są tylko wtedy, gdy przemawiają do Polaków i to przy okazji yy, oskarżania Polaków o antysemityzm? Yy, weźmy na ten przykład prezydenta Andrzeja Dudę. Podnosi głos, wokół groźnym yy, wzrokiem toczy, zadziera głowę. Natomiast gdy spotyka się z, z propagandystami z Instytutu Yad Vashem, następuje w nim jakaś dziwna przemiana. Staje się cichutki, szepcze głosem przymilnym, główkę na bok przychyla, w oczy służalczo patrzy, choćby, żeby choćby niechcący nie urazić rozmówcom. Co robić? Wymusić zdecydowane zmiany w polskiej polityce historycznej. Bo jakim trzeba być durniem, żeby finansować y, seminaria, filmy, książki, y, konferencje naukowe ludzi y, nie, żywiących, niena, ziejących nienawiścią do wszystkiego, co polskie. W świetle ich zachowań, zachowań uczestników forum Yad Vashem, można by też dokonać oceny, kto wróg, a kto przyjaciel i kto jest kim w Polsce. Należałoby także do publicznego dyskursu wprowadzić słowo interes narodowy. Mówić, że mężem stanu jest ten, który skutecznie dba o polski interes narodowy. Polska stała się frajerem i to na własne życzenie, a frajer, frajera, który robi łaskę każdemu i zawsze za darmo, trudno szanować. Podczas wojny ześwinili się niemal wszyscy, z Żydami włącznie, oprócz Polaków, którzy w dodatku ratowali Żydów. Niemal każda ze świń na tej wojnie coś zyskała. Żydzi nawet zyskali własne państwo dzięki dezerterom, dezerterom z armii Andersa i dzięki emigrantom z Polski po marcu sześćdziesiątego ósmego roku. Tylko Polskę puszczono w skarpetkach. I teraz jeszcze w dodatku propagandowo wdeptują nas w ziemię. Może na przyszłość nie zachowujmy się jak frajerzy i pytajmy zawsze przy każdej okazji w stosunkach z każdym państwem, w zamian za co czy za ile.
Wieczysław Kantor zorganizował w Jerozolimie antypolski sabat, ale Mosze Wiaczesław Kantor ma w Polsce bardzo zyskowne interesy. Dlaczego tym zyskowym interesom polskie władze się nie przyjrzą? Takich przykładów mamy tysiące. Krótko mówiąc, należy skończyć z sytuacją, kiedy znajdując się pod żydowskim atakiem, rząd wynajmuje sobie albo wynajmuje nam żydowskich pośredników, którzy podpowiadają nam, jak podczas tego ataku się zachować i w dodatku pobierają od nas za to opłatę. I wreszcie na koniec, czy jako ostatnie odpowiedź na pytanie, co robić, kierować się słowami Romana Dmowskiego. Polska może się układać z każdym na arenie międzynarodowej, z każdym państwem i z każdą organizacją, jednak z ośrodka, który wytwarza polską myśl polityczną, należy wypchnąć wszelkie wpływy zewnętrzne, uzależnienia ideologiczne, agenturalne i finansowe. Dziękuję. O tych sprawach i o tym, jak bronić dobrego imienia Polski na świecie, piszę w tej książce wydanej w kwietniu ubiegłego roku oraz we wcześniej wydanej książce pod tytułem M S Z Polski czy Antypolski.